Witam. Dzisiaj bardzo szczególny dla mnie odcinek. Jak widzicie na tapecie Chrome, Bund, przepraszam, Bundesliga Chrome. Karty, które kiedyś zbierałem, jakoś teraz nie ma okazji, żeby się za to na poważnie yy, zabrać. Nie wiem, tu jeszcze coś zniszczę. No i co? Jakiś czas temu, jak wiecie, trafiłem w Chromie kartę z kawałkiem koszulki. Polegało to na tym, że trzeba było to wysłać do Niemiec i oni odsyłali tą kartę z powrotem. Ja skorzystałem z tego, że Kruszyna ma swoją rodzinę w Niemczech i pomógł mi w załatwieniu tych formalności. I właśnie dzisiaj dostałem przesyłkę zwrotną od Kruszyny z właśnie już z kartą. Z kartą, którą trafiłem w Chromie, kartę z kawałkiem koszulki. Nie wiem, jaka to jest karta, jest to dla mnie niespodzianka, bo to nie było nigdy jasne, co oni wyślą. To tam jakieś specjalne numery trzeba było, czy coś takiego. Ja prosiłem Kruszynę, żeby mi nie mówił, co mi się udało trafić. I tutaj mamy tą, kurde, już widać. Zobaczcie. Kevin Trapp, Eintracht Frankfurt. Congratulations, Tor. Du hast eine Karte mit einem Stück eines Original-Trikots von Kevin Trapp in deinen Händen. Das Material wurde von Eintracht Frankfurt zur Verlosung gestellt. Czyli to jest kawałek właśnie koszulki. No, szkoda, że, że nie jest to jakiś zawodnik bardziej dotowany. Zobaczcie, tych kart zostało wydanych czterysta. Ta karta jest dwieście czternaście na dwieście czternaście na czterysta. Jest to gruba karta. No, szacun, szacun. Fajny trykocik. No i wyląduje ona w specjalnym na razie miejscu. Nie będę jej dawał do tego albumu oczywiście. Tylko włożymy tą kartę tam, gdzie jest jej miejsce, moi drodzy. A jej miejsce jest, tylko że znowu jest problem teraz ze znalezieniem odpowiedniego holderka, więc zaczekajcie chwilkę. Tutaj już mam. Holderek jest. Tych holderków zawsze za mało. Czy ona w ogóle tutaj wejdzie? Nie, ona musi mieć głębszy holder. I tu jest kolejna ta, żeby załatwić sobie od Cards Planet holderek na tą kartę. Bo niestety karta jest za, za gruba, że wam powiem. Chyba że są jeszcze inne. O, czekajcie. Bo wydaje mi się, że ten holder będzie tutaj idealnie już pasował. Tak, zdecydowanie tak. Przypinamy.
Och, niezdarne łapska dzisiaj mam. Jest, zobaczcie, jest w tym holderku i wyląduje u mnie na półeczce. Oryginalna karta z trykotem z edycji Chrome. Fajnie, super. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się ciepło. Cześć.